Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Ja dzisiaj dla odmiany nie jajecznicę, tylko mam takie naprawdę dobre, grube parówki i jakoś tak nabrałam na nie smaka, że idę sobie zaraz wyciągnąć ogóreczki kiszone. Coś do tych parówek coś wymyślę jeszcze, nie wiem co, ale no dzisiaj będzie takie inne śniadanie. Dodatkowo to już, o Jezu, ręka mnie boli, ceramika bolesławiecka szykuje dla mnie przepyszną herbatkę, tylko jeszcze dołożę pomarańczka i cytryny. Boże, czemu ja tak cicho mówię? W zasadzie to nie wiem, czemu ja tak cicho mówię, ale jakoś tak coś... Polatałam sobie z samego rana w kołnierzu ortopedycznym i od razu mi lepiej. Tak mnie bolał kark, że powiem Wam szczerze, masakra. Musiałam posiedzieć przy kąpie dość długo. I powiem Wam, że ta pozycja taka, wiecie, na quasimodo, to mnie po prostu wykańcza kręgosłup. Nie... Tak się źle czułam i jak mam kilka lat już kołnierz ortopedyczny i bardzo się przed nim broniłam. Tak wczoraj jak założyłam, Boże, natychmiast była ulga. Ale ja nie o tym. Ja nie o tym, bo wy, jak to oglądacie, są Wszystkich Świętych, tak w zasadzie to nawet jeżeli obejrzycie to później, to spoko luz, dziewczyny, bo w tym dniu, ważnym dla wszystkich dniu, wcale nie musicie oglądać mojego filmu. No tak, no trochę głupio to brzmi, bo wiadomo, że każdemu powinno zależeć na tym, żeby te wyświetlenia były, ale słuchajcie, u mnie jest trochę inaczej. Ja naprawdę uważam, że powinniśmy mieć czas na wszystko, wszędzie. I powiem Wam, że coraz więcej mam takich refleksyjnych momentów, że tak coraz bardziej się zastanawiam, czy pewne rzeczy są warte tego poświęcania czasu, czy na pewne rzeczy warto się tak zarzynać, brzydko powiedziawszy. Chyba nie bardzo, co? Ale to już temat na inny film. Nie będę smucić, chociaż nie zamierzam też tutaj dzisiaj esów, floresów uskuteczniać, ponieważ wydaje mi się, że powaga tego dnia wymaga pewnych rzeczy, także najpierw śniadanie, a potem chyba będę smażyć schaboszczaki. Co moja asystentko? Chciałaś coś powiedzieć? Ty już lepiej nic nie mów, już nic nie jemy. Już nic nie jemy, zjadłaś już tyle, wystarczy, wiesz, brzuszek będzie bolał. Nie można tak. A później strongmana faktycznie będziemy musiały szukać, żeby cię podnieść.
Nie jest zachwycona tym faktem. Wcale, a wcale. Słuchajcie, jest jeszcze wcześnie rano. U mnie wszyscy śpią. Ja mam jeszcze herbatkę i kawkę na bogato. Co chciałaś? Siku chcesz? Poczekajcie. Po krótkich negocjacjach jesteśmy z powrotem. Dosłownie jesteśmy. O, tak, teraz się już połóż. <clears throat> Słuchajcie, chciałam się, czy może nawet nie tyle zapytać, tylko chciałam Wam opowiedzieć pewną historię, bo wczoraj wieczorem już, to znaczy nawet to nie jest historia, tylko chciałam Was zapytać o zdanie, co Wy sądzicie w temacie. Wczoraj wieczorem przeglądałam internet i trafiłam na gościa, który znaczy wiecie co, on bardzo emocjonalnie podszedł do tematu, ale powiedział coś w stylu, że nie jest nam żal wydawać milionów na znicze, na kwiaty, na plastikowe rzeczy, natomiast jest nam żal wpłacać na zbiórki na żyjących potrzebujących. I wiecie co? Oczywiście wytworzyła się mega burza. Ja nie będę Wam mówiła, jakie były komentarze, nie powiem Wam też, co ja sądzę na ten temat, ale chciałabym Was zapytać o zdanie. Co Wy sądzicie na ten temat? Czy gość miał rację, stwierdzając taki fakt, że nie szkoda nam, że wydajemy miliony na znicze, kwiaty i tak dalej, natomiast szkoda nam kasy na pomoc dla potrzebujących chociażby dzieci. Wiecie co, ja na to patrzę bardziej holistycznie. I nawet zaczęłam się nad tym zastanawiać. Oczywiście mam swoje zdanie. Powiem Wam później, co ja uważam na ten temat, ale powiedzcie mi, jak Wy byście się odnieśli do tematu? Czy gość ma rację, czy nie? Czy należy go poprzeć, czy znegować, czy w ogóle wydaje Wam się, że mądrze gada i jest to jakiś tam sens? Czy należy go sprowadzić na inne tory myślenia? Bo powiem Wam szczerze, że komentarze tam były tak różne, I naprawdę one nie były jakieś hejterskie, one nie były złe, ale były tak zaskakujące, że powiem Wam szczerze, no kurczę, jak ja już muszę poznać Waszą opinię. Naprawdę jestem ciekawa, dlatego jeżeli chcecie mi napisać teraz, co sądzicie na temat takiego stwierdzenia, że lepiej pomóc żyjącym niż wydawać miliony na tych, których już z nami nie ma. Piszcie teraz, róbcie normalnie pauzę, dajecie łapkę w górę i napiszcie mi opinię. Napiszcie mi komentarz, nie musicie pisać mi elaboratów. Napiszcie mi krótko, jakie jest wasze zdanie, bo chciałabym wiedzieć, wiecie co, jakie jest zdanie moich widzów na tym kanale. Także to tyle. Tak zrobiło się chwilowo poważnie, więc może z okazji powagi kawa czy herbata? Dobra, niech będzie kawa. Ja idę szybko, coś poogarniam. Usmażę zaraz jeszcze te schaboszczaki, bo chciałam to zrobić przed wyjściem. Powiem Wam, że u nas dzisiaj jest fatalnie. Leje, wieje, jak to powiedziała jedna z dziewczyn dzisiaj, że tak wieje, że ptaki do tyłu latają i coś w tym jest. Ale mam nadzieję, że właśnie w związku z tym, że tak wieje, to może troszeczkę rozwieje i już nie będzie takiej ciapy strasznej. Jest w ogóle zimno. Także sama jestem ciekawa, jak to będzie jutro. Zobaczymy. Zobaczymy. Znaczy jutro. Jak to jest dzisiaj, bo ja to nagrywam dzień wcześniej. Jaka jest pogoda we Wszystkich Świętych, bo no przydałoby się, żeby tak, chociaż nie padało, nie? Bo tak już zimno, to tam pal licho, bo się człowiek ubierze. Ale żeby chociaż nie padało, żeby można było spokojnie to światełko pamięci zapalić. Bo to, gdzie my się pomodlimy, pomyślimy o tych naszych zmarłych, to już uważam nie ma żadnego znaczenia. Także tak. A ja, wiecie, co roku w Dzień Wszystkich Świętych zawsze odpalam, nie znicz, bo nie odpalam w domu znicza, ale zawsze odpalam białą świecę dla moich zwierzaków, których już z nami nie ma. I pod tym względem bardzo mi się podoba kultura w Meksyku, że tam to święto obejmuje również zwierzęta, bo to nie jest tak jakby Wszystkich Świętych, tylko wszystkich tych, którzy odeszli i byli ważni w naszym życiu. Więc to bardzo mi się podoba. Nie jestem oczywiście jakąś fanką budowania ołtarzyków czy coś, bo mnie nawet te, wiecie, wystawne pomniki na naszych cmentarzach denerwują, ale uważam, że pamięć należy się każdemu, bez względu na to, czy był to człowiek, czy był to przyjaciel czworonożny na czterech łapach, <laughs> chciałam powiedzieć. Nasz przyjaciel taki, także ja co roku na oknie, tak mam, tak mi się przyjęło, nie wiem dlaczego akurat w oknie, mogłabym postawić na stole czy gdziekolwiek, ale zawsze w oknie stawiam takie właśnie światełko pamięci dla tych moich Wszystkich czterech łap, to tak jakby patrzeć, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem psów, kot i alpak. Także towarzystwo całkiem, całkiem. Mam nadzieję, że tam patrzą kiedyś czasami na mnie z góry. Widzimy się już w dniu następnym. Ja wiem, że wy w tym vlogu będziecie mieć ogromny problem z nadążeniem za mną, ale słuchajcie, nie przejmujcie się, też tak mam. Sama za sobą nie nadążam, ale ostatnio no zbyt dużo wszystkiego się nałożyło, że tak wychodziłam z domu o godzinie 9, wracałam o godzinie 19. No i spoko, pewnie, że mogłam nagrywać, tylko wiecie co, no w zasadzie to nie mogłam, bo gdybym mogła, to bym nagrywała, ale nie o to chodzi. My już mamy tutaj ustalone, że nagrywam wtedy, kiedy mogę i nie zapinam sobie żadnych ciśnień, także do rzeczy. Byłam wczoraj na szybkich zakupach, no i oczywiście co, zapomniałam kupić worków na śmieci i płynu do naczyń. Najważniejszych rzeczy, może nie najważniejszych, ale niezbędnych. Cicho, nie piszcz mi tu. W dniu dzisiejszym. No, ale jutro się wybiorę do sklepu, jutro sobie na pewno kupię. No i powiem Wam, że z tą moją zmywarką jaja jak berety. Oczywiście jak się szuka nie wiadomo czego, to potem się zostaje z niczym. Stwierdziłam, że nie wezmę pierwszej lepszej, no poszukam, popatrzę, pokombinuję. I tak jeden dzień mi zleciał, drugi dzień mi zleciał. Wczoraj ja chcę kupić tą zmywarkę, usiadłam już tak mówię, dobra, no kupuję, bo już mam dość tych garów. Słuchajcie, wszystkie te zmywarki, autentycznie przysięgam, wszystkie, które miałam odłożone w koszyku, które wchodziły w grę, nie ma ani jednej. Wszystkie model chwilowo niedostępny w sprzedaży online. A już Wam opowiadałam, że byłam osobiście w sklepie i powiem Wam szczerze, że ja byłam w szoku, bo tak, było zmywarek kilka, no kilka, no szczelam, z 12 ich było. I może ze dwie czy trzy firmy, te, które mnie interesują, a reszta to takie no-name, że ja nawet nie wiedziałam, że są takie firmy. Boże, jakie piękne słońce wychodzi. Zaraz muszę szybko wysuszyć głowę i się alpaczki puścić. To po pierwsze, a po drugie, na przykład Boscha jedna taka, która mogłaby wchodzić w grę. No nie była to taka, jak ja bym konkretnie chciała, ale która mogłaby wchodzić w grę. Słuchajcie, ona była wgnieciona, bo ja nie mam do zabudowy, tylko mam tą wolno stojącą wsadzoną pod blat. Ona była wgnieciona, drzwiczki tak po chamsku były wgniecione i było napisane, że towar z ekspozycji minus 300 zł. I to wiecie co?
Ona jak już jest tak uszkodzona, że to widać, bo żeby to gdzieś było z boku czy coś, gdzie nie widać, no to spoko, luz. Nie przeszkadzałoby mi to w ogóle. Ale to tak chamsko widać, to było tak na dole drzwiczek. I ten, moim zdaniem to ta powinna być taka zmywarka przeceniona z 1000 zł. No przecież to na dzień dobry ktoś wchodzi, to nic nie widzi, tylko to wgniecenie. I to ono było takie dość duże. No i wracając do tematu, dzisiaj postaram się już coś ogarnąć. Może coś tam się pozmieniało, bo powiem Wam szczerze, że już mnie to męczy i to tak nieźle. No ale cóż, jak się tak długo zastanawia, bo wiecie co, chciałam właśnie z dwoma tymi funkcjami, żeby miała tą trzecią szufladę koniecznie, bo bez tego to w ogóle nawet nie podlega dyskusji. I żeby miała te funkcje dodatkowego suszenia, żeby się otwierały drzwiczki, żeby było to długie suszenie, no połowa załadunku. No w sumie jak zaraz zacznę wymyślać, to ja już tak to wycuduję, że szok. Nawet rozważaliśmy, wiecie co, firmę Miele, gdzie uważam, że te zmywarki są no mega drogie, po 7 koła. Ale powiem Wam szczerze, że no po pierwsze to tak, ona nie miała połowy tych rzeczy, które bym chciała, a po drugie ja nie jestem zwolennikiem tego typu rzeczy, żeby mi sprzęt chodził 20 lat. Owszem, fajnie jakby tak chodziło, ale ja wolę raz na 10 lat, czy powiedzmy 8 zmienić już na nowszy, bo ta technologia też zasuwa, niż mordować się z jakimś, który już później po latach okazuje się no niekoniecznie fajny. No ja tak uważam. Ja miałam przykład właśnie z pralką Miele, która chodziła prawie 20 lat. I tak, chodziła, no bo chodziła, no nie można było powiedzieć, że nie chodziła. Ale już nie dopierała, już te programy nie były takie, no wiecie co, 20 lat temu to było zupełnie... No i był taki dylemat, no nie zepsuła się, co z nią zrobić? I dlatego, wiecie co, no nie chciałabym takich rzeczy, chociaż pewnie jak mi się za chwilę zepsuje dwuletnia pralka, to się zjeżdżę, nie? A odpukać w niemalowane, w malowane, gdzie tu niemalowane, no to nieważne, bo się zaraz sama skompromituję zupełnie. Ale wiecie, o co mi chodzi, no wolałabym jednak ten sprzęt co jakiś czas zmienić, żeby on był w miarę, tym bardziej, że ta technologia to wszystko się tak zmienia i tak ulepsza, że ty już tu jesteś, na śniadanie czekasz. To ja cię tak informacyjnie chciałam powiedzieć, że ty śniadanie już jadłaś.
Dobra dziewczyny, idę sobie zrobić coś do jedzenia. Dzisiaj będzie gruba parówka, bo powiem Wam, że po takim ciągu jedzenia jajek coś już na razie nie mam ochoty. Muszę zrobić przerwę. Do tego pyszny ogórek od mojej mamy, kiszony. Boże, jakie ona robi ogórki. Matkość. Klękajcie narody. Są najlepsze ogórki świata. Nikt nie robi takich dobrych jak moja mama. One są przepyszne. Mogłabym zjeść cały słoik bez niczego. Naraz, od razu. A jeszcze jak mam taką jazdę, a przywiozłam sobie od niej ostatnio 3 słoiczki. Jeden już pękł, drugi zaraz też się skończy i zostanie taki trzeci, ostatni. Wychucha. Taki złoty graal, wiecie, nie ruszać. I dobra, to ja idę na to śniadanie. Muszę wyciągnąć. A w ogóle wczoraj, słuchajcie, no, widzicie, nie gadałam chwilę do kamery, już teraz nie mogę się nagadać. Wczoraj stwierdziłam, że dzisiaj zrobię na obiad te filety z kurczaka, co Wam ostatnio pokazywałam. Ser z majonezem układany na fileta i do piekarnika. Bo to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre danie i bardzo szybkie danie. No i wyciągłam sobie oczywiście, ja patrzę, a to już się oczywiście rozmroziło, wszystko ładnie, pięknie, a to filet z indyka. No i tak, wyciągłam z powrotem szybko filety z kurczaka, tu mi się odmrażają. No i zamarynowałam tego fileta z indyka, wsadziłam go do lodówki i teraz muszę coś wymyślić, żeby tego fileta z indyka zrobić. Nie wiem, czy go upiec jakoś tak. W sumie to się trochę sfrajerzyłam, bo mogłam go zrobić, budzik komuś dzwoni. Mogłam go zrobić w sumie nawet w takim indyka, w takim sosie śmietanowym z grzybami. To widzicie, teraz mi to przyszło do głowy. No ale nic, ja już go zamarynowałam trochę inaczej, więc ja go najwyżej upiekę i wymyślę jakąś sałatkę, żeby móc go dodać do sałatki. Wydaje mi się, że też będzie jakaś fajna opcja. Tylko co to za sałatka wymyślić? Nie mam zielonego pojęcia. Może coś z ziemniakiem? Coś a la jarzynowa? Jajko, indyk. Poczekajcie, bo tak myślę. Jajko, indyk, ogórek, cebulka, ziemniaczek. Co by tam jeszcze można było dodać? No coś takiego. Muszę coś pogrzebać w necie, bo na tą chwilę nie mam żadnego pomysłu, ale może jak się rozejrzę, to coś mi przyjdzie do głowy. Dobra, idę, przyjdę do Was zaraz. Kurczaki, ale teraz po zmianie tego czasu <clears throat> to się tak szybko ciemno robi, że to jest aż, wiecie co, Niewiarygodny. Powiem Wam, że ten kardigan jest świetny. Na początku taka byłam niezbyt zadowolona, bo mówię, on jest taki cieniutki. Ale on przez to, że jest cieniutki, wcale nie jest mniej ciepły, a za to jest tak lekki, bo gdyby on był, zobaczcie, ciężki i taki długi, to wiecie, on by był jak taka kapota. A tak jest taki cieniutki, że super, po domu uwielbiam w nim chodzić. Uwielbiam w nim chodzić, także... A, no i udało mi się kupić tą zmywarkę, słuchajcie, ja nie wiem, co się zadziało. Polowałam na nią i jej nie było. A siedzę, przed chwilą przeglądam telefon, mówię, a wejdę, zobaczę, może coś mi się tam rzuci. Ja patrzę, ona jakby nigdy nic, normalnie jest dostępna, kupiłam ją, w piątek będzie. Także powiem Wam, że albo ja coś ślepa byłam i coś źle robiłam, no bo to tak niemożliwe, chociaż niemożliwe, wszystko jest możliwe. Nie, matka? Wszystko jest możliwe. Wszystko jest absolutnie możliwe. No, a my jesteśmy ci, my, słuchajcie, ci po prostu leżeliśmy, żeby nie powiedzieć, że spaliśmy wszyscy po obiedzie. Wszyscy. Psy, koty, mąż, ja po prostu takiego jakiegoś dostaliśmy z muła, że tragedia, prawda, Matunia? Matunia poszła dalej spać, także tak, moi drodzy. Jezu, jak mi się gorąco zrobiło. O Jezu, muszę iść zobaczyć, czy mam ogrzewanie włączone, bo jak mam, to muszę wyłączyć, bo nie pyknę. Czekajcie, gdzieś was tu postawię, siądę sobie i jeszcze na chwilę z wami. Wiecie co, ostatnio znowu się tak wkręciłam. Normalnie coś mi jest dzisiaj gorąco. Co się ubiorę, to się rozbieram. Wkręciłam się w Chińczyka z powrotem. Najpierw szalałam na Sheinie, chociaż na Sheinie też poszalałam, ale tym razem poszalałam dla dzieciaków. Kurczę, jakie widziałam tam, jakie tam znalazłam kapitalne dresy. Jak przyjadą, to Wam pokażę. To wzięłam chłopakom. Fajną kurtkę wzięłam córce, jakieś bluzy dla córki. Naprawdę fajne rzeczy za spoko kasę. No, ale to czekam. No, ale teraz tak siedzę i przeglądam sobie <laughs> oczywiście AliExpress. I wiecie co? W szoku jestem, bo ja już zamawiałam jakiś czas temu dla męża taki zegarek. I wziąłam tam jakiś bieżnik na stół i słuchajcie, to dopiero, no, pokażę Wam oczywiście, jak przyjedzie, aczkolwiek nie będzie szybko, bo to mi pokazuje, że to dopiero dostawa ma być między 18 a 23 listopada, czyli słuchajcie, jakbyście coś chcieli na jakiegoś Mikołaja, to no trzeba zamawiać już teraz, bo jest ryzyko, że, znaczy nie wiem, no może przyjdzie wcześniej, ale ostatnio też zamówiłam kilka rzeczy, między innymi Jakieś takie pojemniki do łazienki i w ogóle, jeżeli nie otrzymasz zamówienia w ciągu 89 dni, możesz otworzyć spór. O Matko Bosko, święty Józef. I tak naprawdę to w ogóle nie wiem, czy to zostało już wysłane, czy to jeszcze nie zostało wysłane, ale to się śledź zamówienie. Paczka opuściła kraj, region wysyłkowy, czyli no niby już jest wysłane i termin dostawy niby na 16 listopada. Także jak ktoś się, słuchajcie, jest masę fajnych rzeczy, jest masę fajnych rzeczy, ale powiem Wam jedną taką rzecz, że to już nie jest ten Chińczyk, który był kiedyś. Kiedyś to tam naprawdę wszystko kosztowało grosze. I to takie grosze, że można było spokojnie do tego koszyka, słuchajcie, nawalić za stówę. Teraz już tak nie jest. Teraz już wszystko jest droższe, wszystko kosztuje więcej. I tak naprawdę patrząc na to, chociaż no u nas też podrożało, no nawet w tych chińskich sklepach, prawda, to tak podrożało i to sporo. No ale właśnie, wiecie co, ja tak jeszcze sobie mówię, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jakbyś coś chciał kupić na święta, ale no niestety to już nie ma chwili, to już teraz naprawdę trzeba, teraz jest najlepszy okres, żeby zamawiać, żeby to tak ze spokojną głową przyszło i żeby w razie czego, no nie wiem, zdążyć to odesłać, żeby jeszcze zwrócili kasę, bo tam z kolei jest bardzo prosty proces reklamacji. Jeżeli coś Wam przyjdzie uszkodzone, czy coś, no bo tak też się zdarza, przecież to przez pół świata leci. Wysyłacie, nawet nie musicie tego odsyłać, wysyłacie tylko zdjęcia. Tam wchodzicie w dział reklamacji, wysyłacie tylko zdjęcia i za 2-3 dni macie pieniądze z powrotem na koncie. Więc uważam, że to też jest ok, bo no mówię, no wszystko się może zdarzyć. Czasami coś idzie z innego miasta w paczce i przyjdzie jakieś, wiecie, uszkodzone, no bo ktoś gdzieś za bardzo tym rzucił. Więc tutaj nie ma co się dziwić. Chociaż mi się chyba w życiu nie raz coś przyszło uszkodzone. Nie wiem, czy jakaś plastikowa spinka, czy opaska, już teraz nie pamiętam, ale raz chyba coś przyszło. No ale miałam dość długą przerwę na zamawianie, właśnie przerwę od zamówień na AliExpress, ale teraz wypatrzyłam jeszcze jedną chińską platformę. Nazywa się TEMU. Tak jak słyszycie, tak się pisze, TEMU. I też tutaj są fajne rzeczy. Fajne, fajne, fajne. Oj, fajne.
Coś Wam tu chciałam pokazać, ale coś mi się tutaj... Czekajcie, oświetlenia. No na przykład, zaraz Wam pokażę girlandy. Zobaczcie, no na przykład to za 20 zł taka girlanda. No to w Polsce przecież one kosztują ponad stówę, na pewno. Koło stówy, stówę. A to są dokładnie te same girlandy. Tu jest nawet chyba filmik. O. Pokazują jak tu, co tu, tam. Także to można sobie zobaczyć. Dobra, już. Ja już nic nie patrzę, bo normalnie. Klękajcie narody. Klękajcie narody. Dobra, moje drogie dziewczyny i chłopaki. Idę montować dla Was film. My widzimy się w następnym, jeszcze nie wiem kiedy. Aha, no właśnie, teraz przerwa na łapkę w górę, na komentarz. Ja idę wrzucać Wasz film do montowania i w międzyczasie siadam do odpowiedzi na Wasze komentarze, bo już mi się też tutaj zrobiło delikatnie dużo odpowiedzi, za co, dużo komentarzy do odpowiedzi, za co bardzo, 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 bardzo Was przepraszam. No i widzimy się w następnym filmie. Kiedy? Nie wiem. Mam nadzieję, że uda mi się powrócić do tej regularności, aczkolwiek nie obiecuję, bo ostatnio bardzo dużo się dzieje i czasu jest tak jakby mniej. Doba nie jest z gumy, no ale tak jak mówię, to ma mi sprawiać przyjemność, a nie być dla mnie jakąś kulą u nogi, że ja się martwię, stresuję, zdążę, nie zdążę. Filmy będą wtedy, kiedy będę miała na to czas. No, mam nadzieję, że znajdę, jakoś wygospodaruję. Cześć, pa!